Uświetnić tegoroczną studniówkę postanowiliśmy na wzór Amerykańskiej Akademii Filmowej przyznać i wręczyć Wam nagrody.
Biorąc pod uwagę, że wszyscy nauczyciele są warci nagrodzenia, postanowiliśmy wręczyć każdemu złotą różę i dyplom za swoją indywidualną kategorię.
Bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
Każdego nauczyciela wyczytanego prosimy na wyjście na środek. W kategorii Złoty Uśmiech za najbardziej promienną osobowość, której uśmiech i pozytywna energia stale towarzyszy na twarzy w codziennej pracy, nagrodę zdobywa pani dyrektor Lucyna Olszewska.
W kategorii Pomocna dłoń za swoje postępowanie, które potrafi rozładować napiętą sytuację i powoduje, że świat staje się znośniejszy. W swobodniejszy sposób podchodzi do rozwiązania trudnych spraw. Nagrodę dostaje pani Katarzyna Dziembowska.
Ale jeszcze poprosimy o brawa.
W kategorii Złota Katarynka za tworzenie cudownych monologów oraz prowadzenie lekcji z przekazem nagroda ląduje w ręce pani Magdy Czyżewskiej.
Z uwagi, że pani Magdy z nami tutaj nie ma, przekażemy w trakcie etapu szkolnego. W kategorii Mistrzyni Czytelnictwa za skuteczne zachęcanie uczniów do czytania i wprowadzania sympatycznej atmosfery do biblioteki. Z nią każda chwila w tym miejscu staje się wyjątkowa. Nagrodę wygrywa pani Janina Koterska!
Zapraszamy, zapraszamy.
Ale biegnie, ale biegnie, no.
Gratulujemy.
W kategorii Wieczna Młodość za bycie wyluzowanym i przeżywanie swojej drugiej młodości w naszej szkole wygrywa pan Sławomir Tymoszuk.
Pięknie, Jasiak. Inny dostać to przestań, no. Pięknie. Ale słyszałeś? Drugiej młodości, drugiej młodości. Ja pierdzielę. No, Sylwia, ty go sprawdź lepiej.
W kategorii Głos Roku! Przekazywanie swojej wiedzy donośnym głosem. Dzięki temu do uczniów nawet w ostatniej ławce dobrze docierają informacje przekazywane podczas lekcji. Nagrodę wygrywa pani Joanna Szwarc!
Gratulujemy.
Sławek, co ty tam? Druga młodość, ty masz? Co tam można tych wyciskać, że drugą młodość przeżyć?
W kategorii Bratnia Dusza za miły uśmiech, wysłuchanie i utrzymanie każdej powierzonej jej tajemnicy.
Ty, weź mi powiedz, no.
Zawsze możemy podzielić się z nią swoją radością, jak i smutkiem. Nagroda ląduje do Małgorzaty Rodak.
W kategorii Anielska Cierpliwość. Cytując, ona wszystko zniesie, wszystko wytrzyma. Nawet setne pytanie, a skąd ten minus? Ma swoją misję, aby przygotować nas do matury i jest tej misji wierna aż po grób. Nagrodę otrzymuje pani Agnieszka Zalewska!
Pani, ale skąd ten minus, powiedz mi?
Teraz już same plusy.
Ale minus i minus to co daje?
W kategorii Złota Szafa za posiadanie najlepszej kreacji, jej stylizacje zawsze przyciągają wzrok i są co najmniej oszałamiające. Nagrodę otrzymuje pani Magda Jurkiewicz.
Pojechali chyba. Pojechali. Nie ma pojechali chyba.
Spokojnie, damy radę.
Ale przebrać się, dokładnie, przebrać się.
W kategorii Sokole Oko za posiadanie bardzo wyostrzonego zmysłu wzroku w grę może wchodzić nawet tak zwany szósty zmysł. Żadna ściąga się przed nią nie ukryje. Tą laureatką zostaje pani Ewa Wereda.
W kategorii Mistrz Ciętej Riposty za błyskotliwe, ironiczne i oryginalne wypowiedzi potrafią znaleźć odpowiedź na każdą, nawet najbardziej żenującą zaczepkę, nie dając się zaskoczyć. Otrzymuje pani Marzena Cogiel.
Ja można się dowiedzieć, ja nie jestem, nie znam.
W kategorii Najlepszy Strzelec za perfekcyjną naukę jazdy, przy czym nie zapominając podkreślić każdej napotkanej dziury na drodze z dodatkiem ale masz cela, nominowany zostaje pan Wiesław Sakowski.
Ja bym nie chciał. I co? Andrzej, dawaj!
W kategorii Mistrz Kierownicy za spędzony z nami czas w aucie, zachowując pokłady cierpliwości oraz perfekcyjne przygotowanie nas do egzaminu, wygrywa pan Andrzej Petrzak.
Ucieka. Tu chyba nie ma wyboru. A nie, Darek Domański może być.
Cofnijcie właśnie, cofnijcie jeszcze raz. Tak, Magda już nie.
Damian czytaj.
Nie, poszła się przebrać.
Dobra, to jest. W kategorii Fitnessiara Roku za dbałość o to, aby nikt nie siedział na ławce i każdy ćwiczył z uśmiechem na buzi. Ta nauczycielka zawsze jest na bieżąco z wydarzeniami w życiu sportowym uczniów i całego regionu. A jest nią pani Katarzyna Leśniak.
Dużo tych dyplomów. Nie powiem, no dalej.
No jak to nie
Nie zdziwię się, jak wszyscy zostaną, którzy są.
W kategorii
Którzy przyjęli zaproszenie.
propagator zdrowia i urody za dbałość i kondycję fizyczną wszystkich emerytek zwycięża pan Jacek Dziemiańczyk.
No nie, emerytki. Brawo, panie Jacku!
To jest to.
Ojej. No ja? Ale to nie było to nie...
Uwaga, uwaga, pani nie ucieka, pani nie ucieka!
Nie było nigdy źle. Czytaj, to nie chodziło o ten, o hajkika, nie o to chodziło, nie?
W kategorii Złota Szafa za posiadanie najlepszej kreacji.
Chodziło o to, jak się bardziej tak.
Jej stylizacje zawsze przyciągają wzrok i są co najmniej oszałamiające. Nagrodę otrzymuje pan Marek Jurkiewicz.
Emerytki gramy, dawać i gramy. Pamiętasz Kasia? Emerytki gramy. No, mówię, dlaczego emerytek tylko? Ja bym chciał młodszy, nie? No.
Ten bazy. W kategorii Strażnik Kormoranu. Zawsze stojąc na posterunku i straży, aby każdy dzień w internacie przebiegał spokojnie i bez spóźnień. Wyróżniono panią Iwonę Dźwig.
W kategorii Żartowniś Roku za zawsze trafne w punkt żarciki i poczucie humoru towarzyszące mu każdego dnia. Żadne zajęcia z panem Mirosławem Bobrowskim nie są nudne.
Gdzie on na emeryturę odejdzie, no? No.
W kategorii TikToker Roku. W jego przesłanych TikTokach można poznać naszą szkołę z innej strony, zawsze publikowane na czas oraz godnie reprezentujące kadrę nauczycielską, a jest nim pan Jarosław Kasprowicz! Nagrywa to potem viral pójdzie.
Pan cebulkę rządzi!
W kategorii Bizneswoman. Zaszyk nie tylko w ubraniu, ale również w głowie. Nauczycielka, która nie tylko uczy, ale także pokazuje, jak skutecznie podbić świat biznesu. Nominowana zostaje pani Agnieszka Pędzik.
Proszę panią, jeszcze prezent. Ja wiem, że pani skromna, no ale...
W kategorii Demon Prędkości. Na lekcję z panią pędzimy niczym proton na najwyższe piętro centrum, a pokazywanie doświadczeń chemicznych na żywo w pani wykonaniu wywołuje u nas pozytywne reakcje chemiczne. Nagrodę otrzymuje pani Monika Nowak!
Dobre reakcje Monika jej tam pokazuje. No,
W kategorii Mistrz od obrabiarek.
chemiczne.
Za posiadanie dużej wiedzy na temat obrabiarek i chęć przekazywania jej młodszemu pokoleniu. W swej pracy jest bardzo precyzyjny. Żaden milimetr nie zostanie przez niego przeoczony. Nagroda zostaje przeznaczona dla pana Leszka Lewkowicza.
Kategoria Specjalista remontów. W każdej zapomnianej maszynie dostrzega potencjał na przywrócenie jej lat świetności i wdrożeniu jej do dalszej pracy. Widok starej mechanizacji wywołuje uśmiech na jego twarzy. Nagroda ląduje do pana Marka Krajewskiego!
I tak dalej.
Kategoria Mistrz Napraw. Dzięki pańskim maszynom mogliśmy nauczyć się napraw z różnych dziedzin.
Normalnie wszystkie chciał te nominacje, no co ty? Nie można tak.
Dzięki panu zrozumieliśmy, że wiedza teoretyczna jest niezbędna do zastosowania wielu napraw w praktyce. W kategorii wyróżniamy pana Przemysława Sulowskiego.
Brawo! Jak Bin Laden. Bin Laden, no.
Kategoria Specjalista od agrotroniki.
O, ty kolega, rybaczy.
Pan, który potrafi w swoim fachu przekształcić wiedzę teoretyczną na wiedzę praktyczną poprzez trzymanie dyscypliny i porządku na zajęciach. Ale to pewnie zostało panu z poprzedniej pracy.
No.
Chętnie dzieli się swoją wiedzą z uczniami i pomaga rozwiązywać problemy agrotechniczne. Nagrodę przekazujemy w ręce pana Grzegorza Mazurowskiego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
W kategorii Złote Pióro za największą ilość zużytych długopisów i kartek, aby jak najlepiej opisać wszystkie niezbędne notatki z zakresu biologii.
Nie, ty nie wstawaj. No co ty? Chciała wstawać. Złote pióro usłyszała i wstaje.
Bo jak z głowy wyparuje, to chociaż w zeszycie zostanie. Nagroda zostaje przyznana Agnieszce Giedrys.
W kategorii Propagator przeszłości za wbijanie nam do tych słynnych, zakutych łbów
Pijanie? Wbijanie czy wpijanie?
epok historycznych oraz tłumaczenie z polskiego na nasze tekstów źródłowych. Nagrodę otrzymuje pani Joanna Dzieleszyńska.
Gramy razem piją,
Pijanie, kurde, pijanie, Tak było.
pijanie, no. Ma no, nie pijcie razem.
Wszyscy ją kochamy! Kategoria Serce ze stali. Ta pani zawsze dbała o nas jak o własne dzieci. Nigdy nie odmawiała pomocy i z wielką przyjemnością uczestniczyła oraz mobilizowała nas do wielu akcji charytatywnych. Nagrodę przyznajemy pani Elwirze Rzeczyckiej.
W kategorii Fryzura Roku za swoją zawsze schludną, nienaganną i idealnie ułożoną fryzurę, która każdego dnia emanuje swoim błyskiem w świetle szkolnego korytarza. Nagrodę otrzymuje pan Jacek Lipka! Mój też.
A mój nie. W kategorii Pitagoras za potęgowanie w nas pozytywnych emocji. Dzięki panu nie przejmujemy się niepowodzeniami, bo wiemy, że dwa minusy dają plus. Nagrodę uzyskał pan Piotr Kwiatkowski.
W kategorii Językowy Połamaniec za trud i wysiłek włożony w uczenie nas nawet kilometrowych słów w języku niemieckim i ich skomplikowanej wymowie nagrodę otrzymuje pani Marta Maczorowska.
I love Deutschland! Bardzo dziękujemy za wysłuchanie i odebranie nagród. Mamy nadzieję, że każdy nauczyciel został należycie wyróżniony.
Dziękujemy, wstajemy.